Witajcie w nowym odcinku podcastu. Dzisiaj opowiem Wam o kultowym serialu Ranczo, o tym, kto stoi za produkcją, o czym jest serial, kto w nim grał i czego się spodziewać po nadchodzącym nowym sezonie. Zapraszam do wysłuchania odcinka i do subskrypcji kanału. Ranczo to polska komedia obyczajowa, której akcja toczy się w wiejskim, fikcyjnym miasteczku Wilkowyje. Główna bohaterka, Lucy Wilska, to Amerykanka polskiego pochodzenia, która dziedziczy dom swojej babci w Wilkowyjach. Przyjeżdża z zamiarem sprzedaży dworku, ale widząc uroki miejscowości postanawia tam zostać. To wydarzenie wywraca życie mieszkańców do góry nogami. W ramach tej historii widz otrzymuje mieszankę humoru i refleksji, zderzenie kultur i mentalności, wszelkie relacje międzyludzkie, wątki społeczne oraz tematy lokalnej polityki oraz wiejskiej wspólnoty. A wszystko osadzone w sielskim, ale często zabawnym kontekście. Serial został wyreżyserowany przez Wojciecha Adamczyka. Scenariusz napisał Andrzej Grębowicz, wybitny scenarzysta, który pisał pod pseudonimem Robert Bruter. Niestety odszedł w dwa tysiące osiemnastym roku. Nowy sezon Rancza będzie traktowany jako hołd dla jego twórczości. W serialu wystąpili Ilona Ostrowska jako Lucy, czyli główna bohaterka, Cezary Żak wcielił się w rolę wójta i księdza, Artur Barciś zagrał Arkadiusza Czerepacha, Paweł Królikowski wcielił się w rolę Kusego, Franciszek Pieczka zagrał Stacha Japycza. W serialu zagrało jeszcze wielu innych aktorów. Miał on w sumie dziesięć sezonów i około stu trzydziestu odcinków. Serial realizowano głównie w prawdziwych miejscowościach, choć akcja toczy się we fikcyjnych Wilkowyjach. Za zdjęcia odpowiadały takie miejsca jak Jeruzal, Sokule czy Latowicz. Wielu fanów serialu do dziś odwiedza tamte rejony, robi sobie pamiątkowe zdjęcia pod sklepem Więcławskiej oraz kupuje okoliczne pamiątki. Co wiadomo o wznowieniu serialu? Po wielu latach przerwy oficjalnie potwierdzono, że Ranczo wraca. Nadchodzący sezon, określany jako jedenasty, będzie miał formę sześcioodcinkowej produkcji. W obsadzie ponownie mają się pojawić Cezary Żak, Artur Barciś, czyli dobrze znane twarze z oryginalnej serii. Artur Barciś na swoim profilu wrzucił następujący post. Wracamy! Nie czytałem jeszcze scenariusza, ale mam nadzieję, że będzie ciekawie. Katarzyna Żak, grająca słynną Solejukową, na swoim Facebooku wrzuciła swoje zdjęcia z planu i napisała: No, muszę szczerze powiedzieć, że jestem szalenie ciekawa, co tam u niej słychać. Do roli przygotowuje się także babka Zielarka, czyli Grażyna Zielińska, która również podkreśliła to na swoim profilu w mediach społecznościowych.
Nie zobaczymy jednak pełnego składu. Kogo zabraknie w obsadzie? Niestety w nowej odsłonie nie będzie aktorów, którzy wcielali się w postacie Kusego, czyli Pawła Królikowskiego, i Stacha Japycza, czyli Franciszka Pieczki. Twórcy zapowiedzieli, że nie planują zastępowania tych bohaterów przez innych aktorów ani korzystania z efektów cyfrowych, a ich nieobecność zostanie uhonorowana w subtelny sposób, jako pamięć o zmarłych aktorach. Oznacza to, że choć serial wraca, nie będzie to kopiowanie starego, raczej próba zamknięcia historii z szacunkiem dla aktorów i dla widzów. Ranczo to coś więcej niż serial. Oprócz tego, że bawi, ukazuje zmiany społeczne, mentalnościowe, zderzenie tradycji z nowoczesnością, życie wspólnoty wiejskiej i to, jak jednostka może wpłynąć na lokalną społeczność. Dzięki temu serial przestał być tylko komedią. Często skłaniał do refleksji, komentarza, utożsamienia się z bohaterem. Powrót po latach to okazja, by spojrzeć ponownie na te tematy w kontekście współczesnej Polski. Z rozmów z twórcami wynika, że nowy sezon miałby zwieńczyć losy bohaterów. To ma być epilog, zamknięcie opowieści, domknięcie wszystkich wątków. W rozmowie z mediami reżyser mówił: Zapytałem aktorów, czy chcieliby wziąć udział. Powiedzieli, że tak. Myślę, że nikt nie odmówi. Nowy sezon ma być epilogiem. Fabuła ma pokazywać losy mieszkańców Wilkowyj kilka lat po wydarzeniach z finału. Twórcy deklarują, że serial zachowa swój charakterystyczny humor, satyrę społeczną i komentarz do rzeczywistości, czyli elementy, które zawsze były silną stroną Rancza. Jeśli większość aktorów się zgodzi, realny jest powrót głównych bohaterów, co oznacza, że dla fanów będzie to sentymentalny powrót do Wilkowyj. Opinie fanów serialu są bardzo różne. Jedni się cieszą i nie mogą się doczekać, inni natomiast uważają, że takie reaktywacje kończą się zawsze klapą. Wielu internautów podkreśla, że Ranczo jest takim serialem ukazującym Polskę w pigułce i chętnie wracają do starych odcinków. A wy co sądzicie o tym serialu? Jesteście jego fanami, czy raczej nie? Dajcie znać w komentarzach. Tymczasem dziękuję za dzisiaj, zapraszam do innych podcastów znajdujących się na kanale i do usłyszenia.